On cały czas wie, gdzie idzie.
No, ja mówię, on w tą stronę, on w tą stronę ciągnie.
Tego w tamtą stronę, w tamtą nie, nie?
A co tam? Jakiś pies, czy co tam było? Co?
Kot.
A, kot.
Kurczę.
Ale ciągnie, co?
Iść teraz. Do mnie. W głowie kręci.
<laughs> Pójdzie? Spokojnie? Nie.
Do mnie.
Uważaj, bo tu też jest.
Co?
Tu też jest. Ja wczoraj tak chciałam obejść. <laughs> O, tam już czeka przy bramce.
Dobry pies. Spokój. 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 Chodź, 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 chodź. Niech odpocznie trochę.
Dzień dobry. Panie Marcinie, jak pan ocenia dzisiejszą naukę chodzenia na luźnej smyczy?
Dobry. Super.
Super?
Mnie się słucha.
Mnie się słucha, a ciebie nie. <laughs> Ciebie się słucha, a mnie nie?
No. No nie, niestety. Nie masz stanowczego głosu.
Aha.
Nie masz tej władzy nad nim.
Władzy.
Ja no mnie się tylko słucha w tym domu.
Ja. Wszyscy
Zresztą jak wszyscy.
się ciebie słuchają w tym domu. <laughs> Cześć wszystkim, witam was serdecznie na naszym kanale. Dzisiaj znowu krótki filmik na temat Kairosa, a dokładnie chodzenie z nim na luźnej smyczy. Dzisiaj wzięliśmy lekcję trochę z tego kanału Piesologia. Trochę wzięliśmy z komentarzy, jak uczyć i tak dalej. I powiem wam, że po dzisiejszym spacerze, nie wiem, może już idziemy jakieś 20 minut, bo dosyć było to Dosyć było to długo, żeby dojść do tego lasu. No, powiem szczerze, że postęp widzę. Kairos bardzo fajnie i ładnie szedł z Marcinem. Jak ciągnął, to Marcin zawracał. I tak, wiecie, tam i z powrotem, tak i tam i z powrotem. W końcu doszliśmy do lasu. Trochę nam to zajęło, ale lekcje, w sumie pierwsza lekcja taka Kairosa i widać, naprawdę widać już postępy, bo no tak nie ciągnął. Zakumał chyba, o co chodzi. Także dzięki bardzo za komentarze, za wiadomości. I chyba już nie dam rady nic więcej powiedzieć. <laughs> Ja go nie trzymałam na smyczy, jestem po prostu tak... Zresztą Kairos też jest zmęczony. Wzięliśmy mu jeszcze krążek do zabawy. Niech się wylata biedaczek. I zobaczymy, jak będzie wracał. Nie no, wracać będzie chyba normalnie, nie? Przy nodze, ale ogólnie fajnie. Co, Marcin?
No.
Lekcja taka, trening bardzo... Myślę, że za którymś razem będzie już
Ale konsekwencja, trzeba cały czas.
konsekwentnie, no. Konsekwentnie trzeba tam i z powrotem.
Cały czas to samo. Powrót tak samo i do psa jak idzie, to w drugą stronę i z powrotem próbować.
No, nawet była tam taka ta, że on już chyba za czwartym albo za trzecim razem on tak próbował do tego psa, ale jednak miał takie jakieś obawy, nie? Że normalnie w sumie przeszedł. Co nie?
No.
No, dobra, idziemy dalej, czy odpoczywamy? Bo ja jestem zmęczona.
Ja nie muszę. Ja nie muszę.
A ty nie musisz, dobra. To chyba muszę iść dalej. Ale ładnie, ja lubię, jak owczarki skaczą.
No. Dobry pies. Dobry pies.
Super! Nie ma. O, brawo!
Gdzie jest? O, patrz, gdzie wpadło.
Gdzie ty to rzuciłeś? Marcin mnie dzikami straszy. Nie wiem, czy oglądaliście wcześniejsze chyba dwa filmiki, albo może trzy z grzybobrania, gdzie za każdym razem się gubiliśmy w lesie, bo ja mam osobistą nawigację w postaci Marcina, gdzie on zawsze wie, gdzie iść. I dzisiaj jest to samo. On mnie tak prowadzi, tak prowadzi, że nie wiem, gdzie my wyjdziemy. O, już nie mam siły, Marcin, po tych górkach.
Kairos, biedak. To już w ogóle. Chyba w Kisewie wyszliśmy.
To nie jest przymarznięte.
Nie jest przymarznięte i nie przyjdziemy tutaj przez takie błoto. A ty lubisz chodzić po błocie i gubić buty. Idziesz?
Weź.
Pierwszy?
Chodź tutaj do mnie.
Tam nie przyjdziemy dalej.
Masakra. Po prostu masakra. Nie, tu nie wchodzę.
Pokaż, może da radę. Może nie jest taki aż ten. Ja przeszłam.
Daj.
Musisz go trzymać dobrze.
Fuj! Idź do pani.
Chodź, Kairos, chodź. Ależ ty jesteś mądry. Ale też przeszedłeś. Nie zgubiłeś butów, bo masz.
Będzie 30 lat.
Co?
Będzie 30 lat.
Och, wyszliśmy. Fajnie tak mieszkać przy tym lesie, ale kurczę, powiem ci, te dziki tam trochę tego było. Kairos znowu zaczął ciągać. Znowu ciągnie. Chyba się oduczył. Ma swoje, czuje zapachy i chce tu iść szybko. Jesteśmy na drodze. W końcu Kairos zmęczony. Kairos, zmęczony jesteś? Pan cię wytrenował dzisiaj. Piciu mu się chce. Fuj. Ejku.
Ale ślady jakie zostawia. I tym właśnie akcentem, tak jak sami widzicie, Kairosik tak pięknie idzie przy panu.
No.
Tym właśnie akcentem kończymy dzisiejszy filmik. Subskrybujcie naszego Kairosika. Komentujcie. Śliczny Kairosik. Dobry pies, brawo Kairos, dobry. Super dzisiaj, było dzisiaj super, naprawdę, żeby tak codziennie, konsekwentnie, to on bardzo szybko się nauczy chodzić na luźnej smyczy. Także żegnamy się z wami. Do następnego razu.
No jeszcze ci mało? Jeszcze ci mało?
Kairos jeszcze jednak chce pochodzić dłużej. Piękny zachód chyba, co?
On już jest za mocno przemęczony i teraz to już będzie
On jest zmęczony. No, szalał będzie.
fiksiowo.
No, dobra. Cześć! Ślicznie. Żeby tak cały czas już chodził. Ej, poczekajcie na mnie.
Dawaj! Nie ma opierdzielania.
Dobra, teraz już kończę. Do następnego.